Lina nad przepaścią. Gdybyś mógł spojrzeć bezpośrednio w oczy tych stworzeń, zdałbyś sobie sprawę, że każdy szczegół twojego życia, bez względu na to, jak osobisty, jak przyziemny, jak najmniejszy, jest im znany. Jeśli daną osoba nie przeżyła traumy porwania, nie może zrozumieć, w jaki sposób te istoty mogą rozebrać umysł i duszę tak łatwo, jak mogą zrzucić ubranie z ciała. Skanują szczegóły z życia danej osoby z taką łatwością, że sprawiają, że czujesz się ciekawym kawałkiem kłaczków uwięzionym między palcami u nóg. W mgnieniu oka istoty te niszczą wszelką wolność osobistą, wszelkie poczucie prywatności i wszelkie perspektywy normalnego życia. Życie człowieka już nigdy nie będzie takie samo. On lub ona zmienia się na zawsze. List uprowadzonego. W tym artykule postaram się dać pewien wgląd w niektóre motywy i cele kosmitów. Dotknie także religii, śmierci, duszy i wieczności. Mam wspomnienia istoty z dzieciństwa, zawsze w nocy. Potem budzenie się z poduszką nasiąkniętą krwią, albo marzenie o wybuchach nuklearnych lub podróżowanie przez szaro-białą matrycę z krzyżującymi się liniami wychodzącymi ze środka. Budząc się w pozycji stojącej, patrząc w dół na moje bose stopy. Patrząc w górę, byłem w pustynnym krajobrazie z kilkoma małymi kopcami, wzgórzami i rzadką trawiastą roślinnością. To nie był sen, budziłem się ze snu. Miałem wtedy około 5 lub 6 lat. Po kilku chwilach przystosowania się do nowego otoczenia, duże kawałki postrzępionych głazów w kolorze piasku zaczęły uderzać w ziemię i szybko zmniejszać odległość przede mną. Patrzyłem, jak wszystko robi się czarne, gdy wylądował na mnie ogromny kamień, ale co ciekawe, nie było żadnego fizycznego uderzenia czegoś w moje ciało, tylko czerń bycia wewnątrz skały. Nie czułem się inaczej niż przedtem i po prostu stałem w ciemności przez kilka chwil. To było ostatnie wspomnienie tego incydentu. Pojemniki na duszę.
Istoty te odnoszą się do ludzkich ciał jako pojemników, które zostaną omówione bardziej szczegółowo później i przywiązuje się wielką wagę do tego, aby nasze dusze były trzymane w tych pojemnikach przez określony czas. Byli zaniepokojeni tym, co robimy, wojnami i tak dalej. Boją się, że nasze pojemniki zniszczą duszę. Jeden z chłopaków z MJ 12 mówił o analogii. Powiedział, że kiedy wkładasz coś do pojemnika i wylewasz, zawsze zostaje jakaś pozostałość. Coś pozostaje w tej duszy, więc kiedy przekazujesz duszę w różnych pojemnikach, zbiera ona pozostałości wszystkich różnych pojemników, w których była, a po trochu każdego pozostaje i pozostaje przez cały czas. Myślę, że jest wieczność i nie ma końca. Zapytałem go, czy dusza zużywa się po tylu recyklingach. Powiedział, że nie, żadna dusza nigdy się nie zużyje. Istota najwyższa upewnia się, że tak się nie stanie. Pojęcie, że dusza zbiera pozostałości, może wyjaśniać, dlaczego mamy wspomnienia z poprzednich wcieleń. Może to również wyjaśnić, dlaczego po spędzeniu tysięcy lat i kto wie, ile nieszczęsnych wcieleń próbowało wypracować karmę jednego lub więcej złych wcieleń. Nadal czuć kuszący urok ciemnej strony. 7 grzechów głównych jest jak drapieżniki. Mają cię, zanim zdasz sobie sprawę, że tam są. Niektórzy badacze uprowadzonych, tacy jak dr Leo Sprinkle, psycholog z Wyoming i psycholog z Uniwersytetu Harvarda, dr John Mack, natknęli się na coś, co wydaje się być ciągłością tych samych eben, pozaziemskich bytów biologicznych, a może innych typów szarych, obecnych przed ludzkim życiem i do ludzkiego życia, ponieważ ta sama obca istota pojawia się w przeszłym życiu, regresji przy narodzinach i śmierci. Tak więc dusza jest śledzona od życia do życia. Po każdym cyklu dusza jest umieszczana w nowym pojemniku. Czasami pojemnik ma defekt i te same istoty interweniują i usuwają duszę ze starego ciała i umieszczają ją w nowym sklonowanym ciele. Być może specjalny rodzaj energii, który jest wytwarzany, gdy poślubiasz duszę w biologicznym pojemniku, co ma dla nich wielką wartość. Co wkładasz do pojemnika? Coś wartościowego. Coś, co jest niebezpieczne i zawiera potrzeby lub coś, co planujesz konsumować w późniejszym terminie.
Intencje obcych. Lynn Buchanan, Remote Viewer dla rządów USA. Teraz odtajniony projekt Remote Viewing miał za zadanie kategoryzować i określać intencje kosmitów. Psychicznie przyjaźnie nastawieni chcą, abyśmy rozwijali nasze zdolności i stawali się siłą we wszechświecie. Nieprzyjazni psychiki chcą naszej śmierci. Chcą, abyśmy zostali zmieceni z planety do ostatniej osoby. Obcy, którzy mają więcej zdolności parapsychicznych niż my, mają je znacznie silniejsze, ale nie mają żadnego zasięgu, muszą być tuż nad tobą. Nasza zdolność jest słaba, ale możemy widzieć w całym wszechświecie tak samo, jak widzimy w pokoju. Widzimy przeszłość, widzimy przyszłość, dzięki tej metodzie nauczyliśmy się rozumieć plany i intencje innych ludzi i tych również ET. Faktem jest, że kiedy zaczniemy rozwijać nasze zdolności psychiczne i staniemy się silni, kiedy wyjdziemy do wszechświata, w kosmos i podróże kosmiczne, staniemy się bardzo potężną siłą we wszechświecie. Nasi przyjaciele chcą pozostać przyjaciółmi tej potężnej siły, a nasi wrogowie, którzy nas nie lubią, boją się nas. Chcą, żebyśmy teraz byli martwi. Być może dlatego widzimy dowody na cykliczne masowe wymieranie? Powrót ludzkości do epoki kamienia łupanego, zanim stała się międzygalaktycznym konkurentem i zagrożeniem. MY, uprowadzeni, znajdujemy się w samym środku serii trwających wydarzeń, które pewnego dnia okażą się historycznie znaczące dla przyszłości Ziemi. Niestety, z powodu naszych ciągłych, niedobrowolnych interakcji z tymi istotami, w pewnym sensie staliśmy się ofiarami obu stron zjawiska. Z jednej strony jesteśmy wykorzystywani przez kosmitów do ich własnych celów, jakiekolwiek by one nie były. Jeśli zabieramy głos, ryzykujemy ośmieszenie opinii publicznej, a w niektórych przypadkach możliwe nękanie i zastraszanie przez personel rządowy i wojskowy. Żniwa. Uprowadzony zostaje skonfrontowany z większą prawdą, ciężarem wiedzy, porzuconym i zdradzonym przez swój własny rząd, nie mając gdzie się zwrócić po pocieszenie lub zrozumienie. W okrutnym obrocie wydarzeń stał się problemem, który musi być monitorowany i rozwiązywany. Zabójcze sekrety, które strzeże się za wszelką cenę. Niektórzy szukają ochrony w religii lub bóstwie. Poniższe informacje powinny zniechęcić cię do tego pojęcia.
Porozmawiajmy o religii, ponieważ wielu z was powiedziało w różnych postach, że gdyby coś powiedział, uratowałoby mu to życie. Gdyby po prostu powiedział Jezus, ratuj mnie lub Bóg, ratuj mnie. Uratowałoby to jego życie. Opowiem Ci kilka przypadków z moich książek, które mogą Cię bardzo oświecić w tym temacie. 10-letni Bobby Bizup uczestniczył w katolickim odosobnieniu na kempingu zwanym Camp San Mało w Parku Narodowym Gór Skalistych. Zniknął i został znaleziony martwy rok później. Tylko jego szczątki, tylko małe kawałki na zboczu góry. Znowu z miejsca kultu. Doktor Maurice Damet zaginął w Pike National Forest w środkowym Colorado. Był pastorem, miał doktorat z teologii, kierował kilkoma kościołami, zanim przeszedł na emeryturę i zniknął. Napisałem o wycieczce do Yosemite, którą odbyła grupa kościelna z Los Angeles. Członek, który był ostatni w kolejce schodzący z Yosemite Falls, zniknął. Bardzo religijny człowiek, którego nigdy nie znaleziono. Kolejny przypadek z Nowego Meksyku, gdzie kobieta, starsza kobieta szła na rekolekcje religijne. Znaleźli jej samochód na poboczu i nigdy jej nie znaleziono. Słynna historia z Ohio, o której pisałem, 63-letni mężczyzna zniknął ze swojego domu wcześnie rano. Zostawił buty, zostawił pasek, frontowe drzwi były częściowo otwarte, mieszkali nad rzeką, nigdy go nie odnaleziono. Był nie tylko starszym w ich kościele, ale także nauczycielem w szkółce niedzielnej. Więc co to wszystko znaczy? To niewielki ułamek tego, o czym pisałem. Więc ludzie, którzy forsują teorię, że jeśli jesteś bardzo religijny, zostaniesz zbawiony. Nie sądzę. Był przywódca protestanckiej diecezji Montana, który zniknął w Parku Narodowym Glacier. Został znaleziony kilka tygodni później w strumieniu. Był głową diecezji. Myślę więc, że ci ludzie wiedzieliby, co powiedzieć w takich okolicznościach, gdyby myśleli, że to uratuje im życie. Powiedzmy sobie teraz jasno, wcale nie odrzucam religii, równoważę argumentację. Myślę, że jeśli zrozumiesz liczbę wysoce religijnych ludzi, którzy zniknęli, twój paradygmat ulegnie zmianie. Kto stworzył Jezusa?
Co społeczność naukowa ma do powiedzenia na temat wpływu przekonań religijnych? Ich badania wykazały, że osoby z przekonaniami religijnymi lub duchowymi wydawały się tłumić sieć mózgową wykorzystywaną do analitycznego myślenia, aby zaangażować sieć do myślenia empatycznego. W istocie ogranicza to ich funkcję i pojemność mózgu. Podobnie ci, którzy nie byli religijni, pokazali, że tłumili swoje empatyczne myślenie na rzecz myślenia analitycznego. W istocie ogranicza to ich funkcję i pojemność mózgu. Tak więc połączenie tych dwóch jest czymś, o czym należy pamiętać, aby zaangażować maksymalną funkcję i pojemność ludzkiego boskiego umysłu w mózgu. Co ciekawe, istoty pozaziemskie, które współpracowały z naszym rządem, przypisują Jezusowi zasługę. Poinformowali, że 2000 lat temu jego przodkowie posadzili na ziemi ludzką istotę, aby pomóc mieszkańcom Ziemi w rozwoju cywilizacji. Informacje te były jedynie niejasne i nie uzyskano dokładnej tożsamości ani pochodzenia tego Homo sapiens. Linda M. Howe twierdziła, że widziała dokument osobiście, kontynuuje. Te pozaziemskie byty biologiczne manipulowały DNA już ewoluujących naczelnych, aby stworzyć Homo sapiens. 2000 lat temu ci Eben stworzyli istotę, która została umieszczona na tej planecie, aby uczyć Homo sapiens o miłości i niestosowaniu przemocy. Były jeszcze dwie linijki tekstu, a ostatnia mówiła, a Homo sapiens zabił wszystkie trzy. Linda wierzy, że to potwierdza, że Jezus Chrystus był istotą pozaziemską, która została stworzona i zesłana na ziemię z misją, która nie została zdefiniowana w tych dokumentach informacyjnych. Aby sprawy były bardziej zagmatwane, później blond kosmici twierdzili, że to nie Eben stworzyli Chrystusa, ale misję naukową, aby powstrzymać wydarzenie w 2012 roku, które miało unicestwić życie na powierzchni tej planety. Musieli cofnąć się do 2000 roku, aby uniknąć wpływu na coś innego na osi czasu i stworzyć wydarzenie Chrystusa. Tak więc niezależnie od twierdzeń dotyczących wydarzenia sprzed 2000 lat, istoty te posiadają, manipulują i prowadzą wojnę poprzez wykorzystanie podróży w czasie, więc wszystko jest rzeczywiście możliwe.
To, co można zebrać, to fakt, że wierzą zarówno w najwyższą istotę, jak i Boga, i diabła. Jak to kształtuje ich rzeczywistość i jak postrzegają swoje relacje z ludźmi? Bóg i diabeł. Zapytałem Shermana, czy gdzieś tam jest diabeł? Sherman odpowiedział, istnieje zła siła, nawet mówili o tym Eben. Istnieje istota najwyższa, a potem jest zły, zły byt. Ebeni boją się tej złej istoty tak samo jak my diabła. Zapytałem, gdzie jest diabeł? A Sherman powiedział, nie wiem, ale martwi mnie to, że jeśli EBN-owie się go boją, ja cholernie się go boję, ponieważ EBN-owie mogą wszystko kontrolować. A jeśli wierzą w tę samą najwyższą istotę, którą nazywamy Bogiem, i mówią, że istnieje zły, to naprawdę jest diabeł. Czy diabeł byłby równy pozytywnemu Bogu? Czy jest dwóch bogów? Sherman odpowiedział, nie wiem, możesz o tym myśleć w nieskończoność. Jest jeszcze jedna rzecz, która mnie zastanawia. Eben mówią, że wszystko, co dzieje się w naszym przedziale czasowym, miało miejsce już wcześniej. Myślę, że to oznacza, że jesteśmy w samym środku ogromnego, dużego kręgu, który po prostu kręci się w kółko. Widzę to tak, że Ziemia została stworzona i za 5 miliardów lat Słońce będzie się rozszerzać, a Ziemia zostanie pochłonięta i zniszczona i wszystko wróci do wielkiego wybuchu, a potem wszystko zacznie się od nowa. Zapytałem, kiedy Żółta Księga mówiła o istocie najwyższej, która stworzyła wszechświat, czy mówiła coś o równoległych wymiarach, równoległych liniach czasu lub czymś w tym rodzaju? Sherman powiedział, nic. Obcy mówili o ogromie wszechświata, że wszędzie są formy życia. Mówi o istocie najwyższej, która tworzy dusze, tworzy pojemniki i rozprowadza dusze do pojemników. Dla Eben to tylko podstawowe fakty. Jeśli Eben nas zmusił i umieścił tutaj, musi być jakiś powód. Czy z jakiegoś powodu jesteśmy pojemnikami do uprawy w ogrodzie dla dusz, które mają być zbierane? Sherman odpowiedział, cóż, to kolejne dobre pytanie, wszystko, co mogę ci powiedzieć, to ten starszy mężczyzna z MJ-12, kiedy go zapytałem, który powiedział mi, nie chcesz tego wiedzieć. Nowa rasa.
Sherman, niektórzy uprowadzeni mówią również, że główny powód okaleczeń zwierząt i uprowadzeń ludzi ma związek z tworzeniem gatunku hybrydowego, ale nikt nie wie, czy hybrydy mają zastąpić obecny model kontenerowy Homo sapiens. Istnieje poczucie, że cokolwiek robią nieludzie, ma coś wspólnego z przetrwaniem ich i naszych. Schwerman powiedział, wiem tylko, że Eben manipulowali DNA u naczelnych. Na długo przed stworzeniem człowieka. Musiała więc być seria eksperymentów, takich jak Neandertalczycy, zanim zniknęli Kromanion i Neandertalczycy, więc kto wie, co jest w programie dla ludzi. Ludzie, którzy żyją na Ziemi, ci, którzy przetrwają destrukcyjne nadchodzące zmiany, będą ewoluować w nowy gatunek istot. Nie mam tu na myśli podróżnych w czasie z przyszłości, którzy również tu są. To było konieczne, ponieważ ziemskie rządy opanowały niebezpieczną technologię, która znacznie zmieniła przyszłość Ziemi na gorsze. Przypomnij sobie popełniony błąd, o którym mówiłem ci jakiś czas temu. Jakiś rodzaj technologii wpadł w niepowołane ręce, a przyszli podróżnicy zostali odesłani w czasie, aby to zmienić. Nie wiem, czy to się zmieniło. Przynajmniej jeszcze nie. Ale to była cała boczna poprzeczka do ewolucji, która nigdy nie miała się wydarzyć. Linda Porter, 1995 rok. Czy możesz nam opowiedzieć o przyszłości, jak potoczy się ona? Dostałem zadanie do roku 2080. Zasadniczo odkryłem, że miasta są całkiem dobrze opróżnione. Populacja jest bardzo przerzedzona, niezbyt duży procent ludzi, którzy są tu teraz. Jest to głównie społeczeństwo rolnicze, jednak rozwój naukowy jest taki, że farma automatycznie produkuje własną wodę, elektryczność, każdą potrzebę, własną żywność. Pozostali ludzie są bardzo samowystarczalni i w rzeczywistości bardzo szczęśliwi. A co z nowym porządkiem świata, który próbuje nas wciągnąć pod wpływ Lucyfera lub czegoś takiego? Wojna między dobrem a złem.
Cóż, tak, myślę, że musiałbyś być ślepy, żeby nie zobaczyć, że to już się dzieje. To nie przyszłość, to teraz. Ludzie mówią, że będzie wojna, tak jak ludzie, którzy mówią, że będzie trzecia wojna światowa. Myślę, że będzie, cóż, myślę, że z biegiem czasu udowodniono, że wojny mają tylko tymczasowy efekt i myślę, że tym razem się nauczyli. Myślę, że pierwszą salwą, którą możesz powiedzieć w tej wojnie, jest zatrucie pewnych genomów w ludzkim systemie i myślę, że to moje osobiste przekonanie, to właśnie dzieje się ze smugami chemicznymi. Wywiad z Lynn Buchananem. Człowiek jest liną rozpiętą między zwierzęciem a Supermanem, liną nad przepaścią. Niebezpieczna przeprawa, niebezpieczna podróż, niebezpieczne spojrzenie wstecz, niebezpieczne drżenie i zatrzymywanie się. W człowieku wspaniałe jest to, że jest pomostem, a nie celem. Fryderyk Nietzsche. Dziękuję za słuchanie. Patryka C.